Za chwilę My Little Pony Przyjaźń to magia. Już są. I jak zawsze stoją na straży dobrych snów i wspaniałych marzeń wszystkich dzieci. Monchichi. Dziś o dwudziestej czterdzieści pięć w Mini Mini Plus.
Lolu, jak czegoś nie wiesz, zapytaj o to mamę lub tatę.
A ciebie, Mini, czasami mogę się pytać?
Oczywiście. Tylko pamiętaj, że ja nie wszystko jeszcze wiem.
A wiesz, że już pora na zabawę?
Nowe odcinki przygód Rybki Mini Mini codziennie o siódmej i dziewiętnastej dwadzieścia pięć w Mini Mini Plus. Z okazji urodzin Rybki Mini Mini oraz stacji Mini Mini Plus mamy dla Was wyjątkowy konkurs. Jeżeli chcecie wziąć w nim udział, wejdźcie na stronę urodziny kropka mini mini plus kropka p l i złóżcie życzenia Rybce Mini Mini. Autorom szesnastu najwspanialszych życzeń zorganizujemy wyjątkową imprezę urodzinową. Do wygrania również urodzinowe gadżety na Twoje przyjęcie. Więcej szczegółów na stronie urodziny mini mini plus kropka p l.
Hmm. Hmm.
Labrador wejdzie?
Wejdzie.
Hmm. A seter?
Tak, ale już hart irlandzki, tylko nie wyrośnięty.
To pani ma tyle piesków? Żadnego. Syn zaczął przynosić patyczaki, to wolę być gotowa na wszystko.
Tylko do jedenastego stycznia w salonach Agata wielka promocja. Rabaty od dziesięciu do dwudziestu procent na wszystkie produkty.
Agata. Kupuj także online.
Lolu, jak czegoś nie wiesz, zapytaj o to mamę lub tatę.
A ciebie, Mini, czasami mogę się pytać?
Oczywiście. Tylko pamiętaj, że ja nie wszystko jeszcze wiem.
A wiesz, że już pora na zabawę?
Nowe odcinki przygód Rybki Mini Mini codziennie o siódmej i dziewiętnastej dwadzieścia pięć w Mini Mini Plus. Z okazji urodzin Rybki Mini Mini oraz stacji Mini Mini Plus mamy dla Was wyjątkowy konkurs. Jeżeli chcecie wziąć w nim udział, wejdźcie na stronę urodziny kropka mini mini plus kropka p l i złóżcie życzenia Rybce Mini Mini. Autorom szesnastu najwspanialszych życzeń zorganizujemy wyjątkową imprezę urodzinową. Do wygrania również urodzinowe gadżety na Twoje przyjęcie. Więcej szczegółów na stronie urodziny mini mini plus kropka p l.
Wesołych świąt!
Raport na dzisiaj.
Niu, komu się podoba stół?
Nie, śliczne.
Tylko do jedenastego stycznia w salonach Agata wielka promocja. Rabaty od dziesięciu do dwudziestu procent na wszystkie produkty. Na przykład te materace dwadzieścia procent taniej.
Nie mogę uwierzyć, że jedziecie razem na misję przyjaźni. To fantastycznie!
Dlaczego cię to dziwi, Twilight? Już kiedyś byłyśmy razem na misji.